Hejka moi drodzy widzowie, z tej strony ziomqu. Powstała petycja w sprawie dębu z Wiedźmina. Warszawskie drzewo może zostać pomnikiem przyrody. Ruszyła petycja w sprawie nowego pomnika przyrody w Warszawie. Dąb szypułkowy, który znajduje się w dzielnicy Praga Północ, naprzeciw siedziby CD Projekt, powinien być dobrze znany wszystkim fanom gry Wiedźmin 3 Dziki Gon. Autorzy inicjatywy, radny pan Jan oraz pan przewodnik PTTK, pan Mateusz, chcą, aby drzewo stało się pomnikiem pod nazwą DĄB GERALT. Petycja w sprawie nowego pomnika przyrody w Warszawie. Na terenie dzielnicy Praga Północ znajduje się wyjątkowe drzewo, dąb szypułkowy. Stoi on naprzeciwko siedziby CD Projekt. Z jakiego powodu drzewo jest wyjątkowe? Zacznijmy od tego, że dąb wystąpił w kultowej grze komputerowej Wiedźmin 3 Dziki Gon, która miała premierę 10 lat temu i odniosła ogromny sukces niemal na całym świecie. Drzewo zostało umieszczone w niej jako jedna z istotnych lokacji. To nie przypadek, bo twórcy gry, firma CD Projekt, ma swoją siedzibę dokładnie po drugiej stronie ulicy Jagiellońskiej. Przedstawiciele firmy przyznają, że charakterystyczne drzewo, które widzą z okien swoich biur, zostało w niej umieszczone celowo. Czytamy w petycji oraz możemy znaleźć bezpośredni link do petycji. Poniżej również znajduje się film pana Jana, w którym pan Jan opowiada o tym, jak w Warszawie rośnie olbrzymi dąb, który zagrał w grze Wiedźmin, oraz zadaje pytanie, co by na to by zyskał status pomnika przyrody i został nazwany oficjalnie DĄB GERALT, oraz właśnie tutaj również znajduje się link do petycji. Drzewo spełnia kryterium ministra środowiska. Omawiany dąb szypułkowy wyróżnia się olbrzymimi rozmiarami, zarówno samego pnia, którego obwód pierśnicowy wynosi 400 cm oraz korony. Taki obwód pierśnicowy dębu szypułkowego spełnia kryterium numer 1 wymienione w rozporządzeniu ministra środowiska z dnia 4 grudnia 2017 roku. W dzielnicy Praga Północ znajduje się obecnie tylko jeden pomnik przyrody. Jest również podkreślone to, że dąb jest w bardzo dobrej kondycji, patrząc na fakt, że rośnie w warunkach miejskich i jego zasadzenie datuje się na około XIX wiek. Mając na uwadze powyższe argumenty, wnosimy o to, aby doceniając wyjątkowe rozmiary drzewa oraz jego rolę w popularnej na całym świecie grze, swego rodzaju polskim produkcie eksportowym, nadać mu status pomnika przyrody pod nazwą DĄB GERALT, na cześć głównego bohatera gry oraz cyklu książek Andrzeja Sapkowskiego o Wiedźminie. Czytamy w dalszej części petycji. Moi drodzy, uważam, że to jest naprawdę niesamowita inicjatywa, patrząc dla nas jako dla fanów Wiedźmina oraz patrząc na fakt, że są 10. urodziny naszego Wiedźmina. Dajcie znać, jakie jest wasze zdanie i czy chcielibyście zobaczyć dąb, który rośnie w Warszawie jako polski pomnik przyrody. Do usłyszenia.